Za nami nagroda M A L, a z nami dżokej, który wygrał na Quintaro, Dastan Sabatbekow. Dzień dobry, Dastan, gratulacje.
Dzień dobry, dziękuję bardzo za gratulacje.
Quintaro poprawił, zaskoczył tutaj wszystkich, wcześniej przegrywał z Nanią. Widziałeś już na treningach, że robi postępy i że dzisiaj możecie wygrać?
Tak, ostatni czasu na robocie dobrą stronę pokazywał i tak bardzo dobrze czuł. I liczyłem tego na nie i udało w końcu wygrać.
Walka była niesamowita, bo trzy konie walczyły długo niemal łeb w łeb. Nania prowadziła, doskoczył do was Altin, ale w końcu wygrałeś. Powiedz, jak, jak, jak to wyglądało w tej walce? Bardzo mocno posyłem pracowałeś.
Było bardzo lekki tor i bardzo szybki prosto było i Nania też dobrze ostatni metrów już dogoniła i Quintaro to ostatni to może pasował wyścigi i szybkości miał i trochę uciekł na prostej.
Storm A był pod tobą e, wielkim bohaterem wiosny. Trzy wygrane pozagrupowe wyścigi nie dało rady w Nagrodzie Europy. Tam wygrał Bad Guy Pompadour, trzecie miejsce. Powiedz, czy troszkę już słabsza forma, czy trochę za daleko dla Sztorma? Jak to oceniasz?
Było niezmęczony, no było na formie i mm, krótkim słowem lepszy jest lepszy.
Dastan, jeszcze ostatnie pytanie. Ostatnio wjechałeś w płot, koń cię kopnął w maszynie, koń się przewrócił, wielki pech. Jak z tym twoim zdrowiem? Czy już powoli wracasz do formy fizycznej, czy będziesz walczył do końca o tytuł czempiona?
Tak, mam zdrowie dobrze i wróciłem w swoją formę i będzie walczył do końca, mam nadzieję, jeśli mam zdrowie.
Dobrze, to życzę walki do końca o czempionat z Sanżarem Abajewem. Gratuluję zwycięstwa na Quintaro. Dziękuję za rozmowę.
Ja dziękuję bardzo.